No to jeszcze jeden cytat z Onetu właśnie pani Kanigowskiej. Byłam u pana Jerzego codziennie, także w święta, i nigdy pana Nawrockiego nie spotkałam. Jego żony i dorosłego syna również. Robiłam kiedyś porządek w dokumentacji pana Jerzego i przypadkiem znalazłam odręczne napisane oświadczenie Karola Nawrockiego i jego żony, że pan Jerzy przekazuje im mieszkanie w zamian za opiekę i pomoc. Pan Jerzy żył w przekonaniu, no i to jest bardzo mocne, że mieszkanie jest jego. On się ze mną pokłócił wtedy, gdy mu powiedziałam, że jego mieszkanie należy do Nawrockich. O co chodzi?
Panie redaktorze, ciężko mi się odnosić do słów tej pani, która ma do odegrania konkretną rolę w, w całej kampanii wyborczej. No, mam natomiast testament, który był już też cytowany w mediach. Testament Jerzego Żywickiego z roku dwa tysiące jedenastego, gdzie pisze: ja niżej podpisany przekazuję mój dobytek w drodze testamentu Karolowi Nawrockiemu. Moje daty urodzenia. Zaznaczam, że wydziedziczam swoją żonę i dzieci. Robię tak z racji braku kontaktu z wyżej wymienionymi ponad trzydzieści siedem lat. Gdzie jest pani, która dzisiaj chce odegrać rolę w kampanii wyborczej w momencie, gdy pan Jerzy Żywicki jeszcze wiele lat przed tym, jak ja staję się właścicielem tego mieszkania, wiele lat przed kampanią wyborczą dokonuje tego aktu emocjonalnej, emocjonalnego związania ze mną i wdzięczności za to, że pomagam. Naprawdę nie uda się uratować tej operacji służb i Onetu. Świadczą o tym dokumenty. Będą oczywiście pojawiać się, widzimy, pojawiają się nowi aktorzy, ale to jest jednak wciąż ta sama scena.
A wracając